Cześć moi drodzy, z tej strony Emerion, a w dzisiejszym odcinku... No nie mam pomysłu na dzisiejszy odcinek. No właśnie. Już nie chciałem robić odcinku z tego, że się przebieram z tych fury strojów, po prostu się przebrałem, bo nie chciałem na to więcej patrzeć, ale kurde, teraz to nie wiem w sumie. No dobra, to już coś wymyśliłem w takim wypadku. Ponytown zrobimy czwarty odcinek gdzieś tam trochę dalej. Zamiast tego, dla odmiany, jeśli się dobrze orientuję, tak, chyba pierwszy raz. Pierwszy raz nie będziemy grać w MovieStarPlanet 2, zagramy sobie w MovieStarPlanet. To takie po prostu. <laughs> O ile w ogóle mi się włączy. Ja to w ogóle nie wiem, co tam można robić, więc sobie przy okazji pozwiedzamy. Może się coś tam dzieje na wakacje, nie wiem. Może spotkamy kogoś ciekawego. Jak tak czasami wchodzę na Pinteresta i widzę te screeny, to naprawdę może być niesamowicie. No to co? Nie przedłużamy bardziej niż <laughs> będzie wymagało tego MovieStarPlanet 1 i zaczynamy, moi drodzy. Lecimy.
Hollywood gets really for the fame, doing it for the fame, 'cause we wanna live the life.
No dobra, moi drodzy, jesteśmy już w MovieStarPlanet 1. Ja oczywiście mam tutaj jakieś konto jakieś tam, na Emerii też coś tam mam, no bo kurde, no tak słabo by było jako prawdziwy MovieStarPlanet youtuber nie mieć nic na koncie z jedynki, albo w ogóle, nie daj Boże, nie mieć konta na jedynce. Więc ja sobie tutaj zajrzałem, mam 17 poziom, nie wiem w sumie, czy to wysoki, czy nie, bo tutaj dziwna jest ta gra, ta jedynka. No dobra, nieważne. Co jeszcze? No odebrałem jakieś odznaki, żeby właśnie nie mieć takiego konta bez niczego. Wiecie, żeby nie było. No i co, moi drodzy? Moja na ten moment chyba jedyna aktywność, jaką uprawiałem w tej grze, ulubiona zresztą. Jeśli bywacie czasami na jakimś MSP Angels, to pewnie wiecie, że ostatnio mi zaczęli wypominać pewien odcinek, także tak potwierdzam. Kocham hazard, pora zahazardować i zakręcić kołem, moi drodzy. Po jakieś super dropy pieniężne. Och, to 20 coinów i 25 coinów. No dobra, drugi rzut. Dajcie mi pieniądze. Proszę. 20 coinów i 50 coinów. Chyba coś czuję, że chyba dzisiaj zaszalejemy w tym MovieStarPlanet 1. Mnóstwo pieniędzy, 20 i 25 kolejne. Dobra, ostatnie kręcenie kołem. 200? Ej, no way. Co za farcik. No dobra, co my tutaj mamy? Jakiś wieśniacki motyw, diamentowa okazja, jakiś scam, jak zwykle, jakaś reklama scamu. Ostatnia aktywność jakichś znajomych, ale jazda, mam 10k wyświetleń na profilu, chcę podziękować mamie, tacie i rodzicom. Okej. I wpis jakiś nowy Star Izaka Sky. Kto to lajkuje? Po co? Kto to lajkuje?
Co my tutaj jeszcze mamy na tej aktywności? Boże, jaka kurde, co jak co, to trzeba, muszę przyznać, że podoba mi się ten koncept jakby tej karty aktywności, że faktycznie się jakieś aktualizacje tutaj wyświetlają, nie to co ten gówno status na MSP, który jak go zmienisz, to znika i <laughs> nigdzie go nie ma. Chyba że używasz programów. Co my tutaj mamy? Zapraszam do grafowania mojej osoby. Okej, Desdemona. Łap 2 fejmu. Pastel Roxy. YouTube'a swojego wstawiła. Jakieś hasztagi, których nie rozumiem. Pytanie, czy ktoś tu żyje. Myślę, że niezbyt. I ty Wojtak z XD. Hej, mam urodzinki, dajcie mi unikatki. Nie mam na MSP1. Przykro mi. Ale wszystkiego najlepszego spóźnionego. Co my tutaj mamy dalej? X kiteczka X. Trochę mnie tu nie było. Chat off. Da się wyłączyć czat w tej grze? Aktualizacja Zinki. Zdradziłam ojczyznę i gram w MSP2. Coś w tym jest. Ciekawe, kiedy Q&A wstawi. Another person Jesse. Zbieram grafki i lowki. Dobra, łap. Jak zbierasz to... A moment, jeszcze trzeba ten zdradę poprzeć. To wiadomo, że jak się zdradza ojczyznę, to trzeba to lowkować, nie? Waka paka goni cię. No to już jest lipiec. Witam, mój ulubiony tropikalny owoc to mango. Ja też lubię mango. Myślę, że banger. Myślę, że jeden z lepszych tropikalnych owoców. Amikoba, grafy za grafy. 90 level na MSP2? Boże święty. O matko, Shini. Co tu robi Shini? Czemu Shini nie wygląda jak jakieś stuprocentowe emo w MSP1? Dobra, nieważne. Co my dalej mamy? Jakąś przestraszoną, różowowłosą kobietę od Emilkan. Spoko. Damn, Vipek się skończył. Przykro mi, Nisia. <laughs> W czerwcu, przykro mi. I see London, I see France. Czy to jest Chappell Roan? No dobra. Czy coś jeszcze się tutaj... Marcelo 2006, brzuch mnie boli. To ja życzę dużo zdrowia. Sawandra to ja... Nie wiem, co to... Sunrise, konkurs na Inka, zapraszam. Nie wiem, co to Ink. Aha, Ink to jest chyba ten taki... Dobra, to chyba wiem, co to Ink. Dobra, Mona 12 KC. U mnie wszystko git, tylko jesteś ty. Spoczko. To chyba tyle, jeśli chodzi o ostatnią aktywność. Już dalej mi się nie chce sprawdzać, bo się dokopiemy do 20... Po prostu 20 roku. Co jeszcze mamy? Najnowsze tematy na forum. Pieniądze. Ja chcę pieniądze, dajcie mi zielone, bo nie... Torami przeżyly szyjne mogę sprzedać czyjuś tu. <laughs> Ja pierdzielę. Do pracy! Dosłownie, do roboty! Do roboty! <laughs> Krótko. Moment, ja chcę tam wrócić jeszcze. Jak się tam dostać z powrotem? Gdzie to jest? Forum? Nie, forum to już jest... Ale chciałem inne zakładki obejrzeć. Gdzie ja mogę to znaleźć? O, prezent. Gdzie ja mogę to znaleźć? Co ja zrobiłem w ogóle? Co robi kliknięcie w ten? O matko, jestem judge. Moja VIP skarbonka. Mam coś w mojej VIP skarbonce? To ją rozbijemy. Let's go.
Nie wiem, co to robi. Expa mi daje. Dobra, ale czy... O, tutaj są kolejne prezenty. No i popsuł mi się pomysł na odcinek, bo ja chciałem wszystko po kolei tam przejrzeć. Najnudniejszy content na świecie zrobić, halo. O, dzięki za prezent. Dobra, może się dostanę z powrotem do <laughs> najnudniejszego contentu. Dobra, o! Wrzuciło mnie. Co to jest za... To jest to? Tak, to jest chyba to, okej, będę wiedział teraz. O co chodzi? O co chodzi z piwo Janka? Aha. Boże, to jest takie nudne, że aż ziewnąłem. O co chodzi z piwo Janka? Czy jestem... Piwo Janka. Po co ja się w ogóle udzieliłem na tym forum? <laughs> Silniejsze ode mnie. Dobra, patrzymy dalej forum. Co my dalej mamy? O co chodzi? Czy dam listę? Czy... Tutaj ktoś odpisał nawet 3 minuty temu. Yo! Ale ktoś ma fajną zjeżdżalnię, która się klipuje. Głupek, aha. Niemiłe to było. Dałem się zbejtować. Czy jest tu ktoś fajny? Ja. Ja jestem super. Aha. Znam się w prawilnym życiu. Nie znam się z nikim. Znam się, nie pamiętacie mnie ci sprzedania. Boże święty, straszne jest to, co się tutaj dzieje. Nie wiem, czy ja chcę więcej zaglądać na to forum. Dam listę. Listę czego? Polajkujcie mojego luczka, ochme, ochme. Zostawcie super słodki komentarz, to dam coś z listy Ksokso. Boże, Megan, to jest ta sama osoba, która wcześniej odpisała tamtej. Chyba znaleźliśmy jedynych 4 graczy tej gry. Teraz jestem obydwo leworęczna. Okej. Praktyki pielęgniarskie. Siedzę sobie na dyżurce pielęgniarek, a tam typiara odpala MSP i to nie byłam ja, ani moje alter ego i ona z pół godziny tak grała, a potem jakby nigdy nic poszła leki szykować. Oh my god. MSP można znaleźć wszędzie, naprawdę. Ale mam wrażenie, że to są do białego ranka. Moment, która jest godzina? Proszę mnie nie okłamywać, nie ma 22, jest 20. Kto w ogóle ustawiał czas na tych serwerach? Czy oni są poważni? Dosłownie te same osoby tutaj odpisują i piszą ze sobą. Okej, dobra, chyba, wiesz, dla pewności po prostu zacenzuruję cały czat, jak to patrzyłem. No, okej, fajnie, ktoś jeszcze gra w tą grę. To chyba spoko sprawa. A co my mamy dalej? Jakieś statystyki. Ankieta. Co sądzicie o motywie tygodnia Black Sands? Gdzie jest motyw tygodnia? Dobra, ja zaraz chcę sprawdzić, co ja sądzę o motywie tygodnia. Moda chłopięca. Homestead. No dobra, jest jakiś Black Sand? Co to jest? Nie, tutaj jest jakiś po prostu strój. Kowboja. Kałachi. Okej, a jest jakiś... Nie klikałem Xa. No. Wow, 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 wow. Wow, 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 oh my god. Proszę państwa, mamy to. Pierwszy crash MovieStarPlanet 1. Chciałem powiedzieć dwa z przyzwyczajenia, ale kurde, szybko poszło. 11 minut. Ta, no chyba się nie obejdzie bez restartu. O mój Boże, czas na cięcie. No dobra, moi drodzy. To ten, udało się wrócić. Jupi! Jestem z powrotem.
Na tej ankiecie i muszę powiedzieć, że jest nie w moim guście, bo go nie ma na przykład. O, a to akurat super ankieta. Czuję się jak, nie wiem, jakby odpowiadał na jakiś promowany post właśnie w ankiecie na jakimś Xie, dawniej Twitter. Co my dalej mamy? Najnowsze zdjęcia przyjaciół. Nowa Star, kim ty jesteś? Co tu robi faktyczne zdjęcie? Aha, Nowa Star dalej, Nowa Star. Czemu Nisia wstawia tutaj faktyczny art? No kto ma czelność? To mi ten budzik w moim telefonie ustawił. Widzę, że Nisia wstawia tutaj arty swoje jakieś tutaj. Nie wiem co to. Spoko. Nie wiem co to. Spoko wygląda. Widzę Death Note, więc daję love it. To jest Light, a to jest chyba ten drugi. <laughs> Oglądałem Death Note'a kilka lat temu, okej? <laughs> A to nie wiem kto to. A, to jest ta kobieta z Death Note'a chyba. Też ładnie wykonane. Bardzo, bardzo, bardzo ładnie. Koniec tych zdjęć, bo ja nie chcę tutaj oglądać faktycznych zdjęć. Co to w ogóle ma być? Kto w ogóle dodał możliwość wysyłania takiego czegoś do gry dla dzieci? Przecież to się prosi o jakąś katastrofę. Avendor. Jakieś filmy. Naprawdę tylko najnowsze filmy i to jest 6 części Avendora od Desdemony. Czy nikt nie robił filmów w tej grze? Zaraz to obejrzymy. O ile się wczytają asety wszystkie. Obejrzymy sobie pierwszy odcinek Avendora. Nie do wiary. Nie mogę uwierzyć, że się rozwodzą. Muszę to rozchodzić, bo coś tam nie doczytałem, nie zauważyłem, że jest kolejny ten tekst. Słabym jestem lektorem. Niby nie byli udanym małżeństwem, ale żeby aż tak? Co to było? Coś się ruszyło w krzakach, czy mi się wydaje? Co się dzieje? Boże, UFO go porywa. Fury! O nie! To wszystko po prostu Fursona film. Ale plot twist. Jednak przeżył. Tylko go głowa boli. A. No sporo ich było. Dużo grzybów.
Dostałem jakiś fame? Dostaje się fame za oglądanie tych filmów? Myślę, że całkiem spoko. Dobra, ja potrzebuję wysłać jakąś... Co to jest w ogóle? Okej, niech będzie. Myślę, że spoko sprawa. Całkiem fajny film. Dyrektor Desdemona, Movie Stars. Młody, stary Crowder. Myślę, że bardzo dobre role odegrali. A to jest z tego filmu, z tego roku w ogóle? Oh my god. Boże. Ja jeszcze bardziej podziwiam to, że ci się chciało w ogóle Desdemona robić film na MovieStarPlanet 1 w tym roku. Ja na MovieStarPlanet 2 ledwo co dałem radę zrobić minutową produkcję, bo po prostu tam nic nie działa. To ja sobie wyobrażam, jak ciężko <laughs> musiało być tutaj. <laughs> Myślę, że bardzo fajny. Myślę, że 8 na 10, bo dałem 4 gwiazdki, więc nie mogę teraz powiedzieć, że 10 na 10, bo bym był nie ten... Bo by to, nie wiem, to by niemiłe było, żebym ci 4 dała ten. Był bardzo fajny, ale parę rzeczy pewnie by się dało poprawić. Nie wiem, nie znam się na filmach MovieStarPlanet 1. Mi się podobał generalnie, spoko sprawa. No dobra, to co, to lecimy dalej, no nie będziemy się na tych filmach zatrzymywać. Zwiedzanie <laughs> MovieStarPlanet z Emerionem, mamy 25 rok. 25, czy ja się nie przejęzyczyłem? Tak, 25 rok. Ajajaj, artbooki. Ale fajny trip. Unikaty jakiejś Unii. Konkurs od Nowy Star. Nerdy by Not. Nie wiem co to. Zack Sky coś wstawia. Safer Internet Day. Coś, czego nie ma w MovieStarPlanet. Dobra, to są chyba jakieś stare bardzo te artbooki, jeśli oni dostali tyle ten. No, ładne, ładne luczki jakieś tutaj są dalej. Kupa śmiechu. <laughs> Kupa śmiechu, podoba mi się ta gra słowna. <laughs> O matko. Another Person Jesse cały czas w to gra. Podziwiam dedykację. I robi te looki. Ja czasami, jak próbowałem zmienić ubranie w tej grze, to nie byłem w stanie. Ja się nauczyłem... Nie wiem, kiedy ja pierwszy raz zagrałem w MovieStarPlanet 1. Nie pamiętam. Myślę, że luźno ponad 10 lat temu. Ja dopiero... Zaraz sprawdzę, kiedy... O, look do filmu. O, jaki ładny. Dobra, teraz zobaczymy mój profil. Ja zrobiłem look tak naprawdę, jak kupiłem te włosy, to było w tam... Ile to było? 2 tygodnie temu? No, prawie 3 tygodnie temu pierwszy swój look zrobiłem, bo wcześniej nie potrafiłem <laughs> tego ustawić. <laughs> O matko. Myślę, że banger. Myślę, że super luczek i w ogóle super graczem tej gry jestem. Żeby się <laughs> przez tyle lat nie nauczyć. Inaczej, nie to, żebym był jakimś aktywnym tym <laughs> graczem, ale sam fakt. Projekty, nie wiem co to jest. Księga gości. Nikt mi się nie wpisał, nie dziwię się. Też bym się sobie nie wpisał. Nie mam zdjęć, nie mam filmów. Mam looki, nie mam artbooków. Nic nie mam na tym. Nawet nie wiem, czy byłem chociaż raz w tym swoim pokoju. Zaraz go zobaczymy, zwiedzimy.
Chyba nie byłem. Skocz. Wow! Wow! Machaj. Ale jest wychillowana ta gra. Ale to ładnie w ogóle wygląda. Fajny mam... Co to jest? Pokój dzienny. Spoko sprawa. Jak się go edytowało? O, znalazłem! Dobra, edytuj mój pokój. Co ja mogę zrobić z moim pokojem? Dobra, na ten moment nic nie mogę zrobić, bo mi się nic nie wczytało. O matko. MovieStarPlanet 1 is crazy. To wiecie co? Chyba sobie darujemy. Jest idealny taki, jaki jest ten pokój. Naprawdę. Dobra, idziemy zobaczyć, jakie są zwierzaki. Może zakupię jakiegoś zwierzaka. I później będę go głodził i mi go odbiorą z opieki społecznej. A propos zwierzaków. Ciekawe, gdzie jest mój kot. Może pójdę go poszukać zaraz, żeby się nie zgubił. No nie jest dobrze. No okej. Chyba mi się nie wczyta ten sklepik. Chyba sobie nie wybiorę. Chyba mi się nic w ogóle nie wczyta. Ajajaj. No dobra. Spróbujemy się chociaż wylogować i zalogować jeszcze raz, ale nie wiem, czy się uda. Chyba pora na cięcie i <laughs> ponowne wejście do tej epickiej gry komputerowej. No dobra, moi drodzy. Chyba mamy sukces, chyba wracamy do gry. Tylko sobie powiększę ekran. Chyba jesteśmy back in black. Jakoś tak. Dobra, zwierzaki, proszę wczytajcie się. Monsters, Bonis, hotel dla zwierzaka. W życiu nie ma takiej opcji. Zoo. Dobra, Monsters, ja chcę jakiegoś ładnego mieć, a nie jakiegoś... Już mi starczy tych jakichś Bunnies w MSP2, które nawet nie są... <gasps> O mój Boże, jaka fajna sarna! Co to jest? Jakiś, nie wiem, mystery box? Że ja nie wiem, jaką sarnę dostanę? Ale fajny lis! Ale brzydka sowa, kto to w ogóle kupuje? To chyba naprawdę tylko dla fejmu. A no tak! No właśnie, bo przecież w tej grze za zakupy się dostaje fame. W MovieStarPlanet 2 tak nie ma, to nie trzeba tyle kupować rzeczy. Bez sensu są te wszystkie... O, ten jest fajny, ten z obrazka taki był. O, Simba, Fatherless Lion. No dobra. A mamy tutaj coś innego jeszcze, tylko te strony są. O, jaki fajny ten, świąteczny. Bo ja myślałem, że może bym sobie wziął coś dla VIP-ów takiego, że miałby takim VIP-em ekskluzywnym, ale jak tak patrzę, to te dla VIP-ów to są brzydsze niż te takie, które po prostu można sobie uciułać ze zbierania drobniaków na plaży. Chyba sobie weźmiemy sarnę. Dobra, wybieram cię. Kupiłem nowego zwierzaka, znajdę go w swoim pokoju. A tu co są? A, te, tego typu. Dobra, niech... Jo, ale fajny mózg halloweenowy. Mózg. Nazwałbym go Elon, gdybym go kupił, ale bym go nigdy nie kupił, więc go tak nie nazwę. Gdzie jest mój pokój? Dobra. Czy ja go mogę dodać tutaj? Proszę. Zaraz go stąd wypuszczę.
Dobra, biorę drzwi do pokoju, lemoniadkę. O, ale fajnie w ogóle, będę miał teraz taki prawdziwy pokój, jak mają ludzie. O, na przykład będę miał lewitujące lemoniadkę. Będę miał lemoniadkę pod stołem. A da się usunąć, to jakby nie chcę tego już. Nie chcę tego. Dobra, niech sobie stoi tutaj. O. Myślę, że w ogóle banger totalny. O, i będę miał cool deskorolkę na suficie i inne designerskie światła. Okej. Co to jest? I hamak jakiś. MSP2 poster. Jasne, jestem bardzo, bardzo excited for MSP2. Myślę, że to jest banger. Mogę wybrać tło? Dobra, chyba jednak zostanę przy tych oakwoodach, wiecie, bo to kurde, tak wszystko to jest po prostu. Dobra, zapisuję to. Myślę, że banger totalny. Co to jest? O, nazwać? <laughs> O Boże, jak możemy nazwać zwierzę w MovieStarPlanet 1? Wyglądasz mi na jelenia. Zostajesz jeleniem na ten moment. Nie mam innego pomysłu. Masz kurczaka. Ale banger totalny. Głodny za 10 godzin. Boże święty, oni mi tak piszą, głodny za 10 godzin, jakbym pierwszą animację przy 6. levelu. A mógłbym go jeszcze nakarmić jakby, żeby nie umarł z głodu, czy tak niezbyt? O, mogę. Głodny, nie chcę jeść. No to dobrze, to niech tak zostanie najlepiej przez najbliższe parę lat. Bo nie sądzę, żebym zajrzał tu wcześniej. Już? Ale super, dobra. Wow, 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 chyba nie umiem grać. O, jednak umiem. Dobra, szybciej się baw. Czemu ja się w ogóle bawię z jakimś jeleniem piłką plażową? O co chodzi? Nie wiem, co to robi. Dobra, nieważne. Nie obchodzi mnie to. Super. Mam jelenia. Tyle się liczy. Tyle mnie interesuje. Czy ja coś jeszcze ciekawego mogę zrobić w tej grze? Wychodzimy z tego pokoju. Co tu są? Czaty są, gry są jakieś. Miasto filmów to tam nie idziemy, bo tam są pewnie same filmy, których nie umiem obsłużyć. Ta i zdjęcia, jakieś konkursy. To nie. Gra tylko dla przyjaciół. No ja nie mam przyjaciół, to nie zagram. Wybieg. Nie mam żadnej wiedzy o świecie. Nie wiem w ogóle, jak się gra w kartę, a w ogóle to się... W to nie będę wiedział, jak się gra. Powstrzymam się od żartów.
Idę sobie na czat po prostu. Drobniaki! O mój Boże, dajcie mi to podnieść. Let's go! 3 złote. Dobra, idziemy do klubu VIP. Wow, ale tu jest chill out. Wow, ale tu jest całkowicie pusto. W sensie dosłownie nikogo nie ma, to jest niesamowite dla mnie. Spodziewałem się, że będzie aż tak źle. No nie! Ktoś mi zabrał drobne. Przeklęci złodzieje drobniaczków. Park dla zwierzaka. Aha, nie, nie chcę go zabierać nigdzie ze sobą, nie ma opcji. Dobra, na plaży będzie na pewno dużo ludzi. No, komandorka z Rzezi zaprosił mnie do przyjaciół. Dajcie mi spokój w ogóle. Nie chcę grać w tę grę. Co, kim ty jesteś? Szukam do serca i gwiazdek. No to nie, to nie, to ja nie ten. To ja nawet nie wiem, jak się tutaj dodaje. Ja nie wiem, czy dodałem... A nie, dodałem MR, dobra. Ale chyba jakimś... Ale chyba ledwo. Chyba tak generalnie było blisko, żebym tego nie zrobił. Czemu to jest pusto? Nic się nie dzieje. Zero. Halo. Więcej ludzi siedzi dosłownie w kurde pokoju do wybierania pokojów niż w jakimkolwiek pokoju, mam takie wrażenie. W smoku. Aha, bo jest jakiś czat słoneczny i tam jest dużo ludzi. Aha. O, ale ładna sukienka. I lis pasuje do sukienki. Spoko sprawa. O, Fursona motyw. Boże, jak ta gra się zacina. To wygląda gorzej niż jak gram na 100 tysięczników Cities Skylines. Na najwyższych detalach. Bez sensu. Wychodzę z tej gry. Koniec tego dobrego. Kończymy to giercowanie w MovieStarPlanet 1, bo ja się zaczynam tutaj męczyć, a już nic więcej nie ma, a nie chce mi się teraz wybierać outfitu, bo mi się sklep zatnie <laughs> i gra wyłączy. Także co, moi drodzy, tyle z MovieStarPlanet 1. Co ja mam wam więcej powiedzieć? No to co, moi drodzy, to tyle, jeśli chodzi o ten cały super fajny, fajną w sumie grę, super fajny MovieStarPlanet 1. Co ja mam tu, kurde, więcej powiedzieć? No gra tak średnio działa, nie wiem, co się tam robi, ledwo co udało mi się dom zedytować, ale generalnie jak dla mnie śmiesznie, mi się podobało. Całkiem zabawne to było doświadczenie, odpalić tą gierkę i faktycznie zrobić w niej cokolwiek sensownego. Dajcie znać, czy chcielibyście zobaczyć, jak będę tam robił może jakiegoś looka. Tylko dajcie znać z uprzedzeniem, to w takim wypadku zacznę zbierać pieniądze w tym takim kasynie z kołami. I co, moi <laughs> drodzy, bardzo dziękuję wam za obejrzenie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Ogólnie to nie jest gra dla starych ludzi. Ja to tam nie mam pojęcia, jak to tam wszystko działa. Średnio to chodzi. No ale cóż, co ja mam więcej do powiedzenia? Już chyba nic. To tyle z mojej strony. Do następnego. Cześć!